Burza geomagnetyczna. Wspominałem Wam o niej wczoraj. Mówiłem Wam o skutkach, a teraz pokażę Wam coś, czego wielu z Was jeszcze pewnie nigdy nie widziało. Zapraszam. No niestety, ale przez to piękno odczuwamy skutki i my. Piękne, prawda? Te kolory. Coś wspaniałego. Piękne zjawisko, ale no niestety pewna część społeczeństwa odczuła to na własnej skórze. Na szczęście mimo skutków i nieprzyjemnych odczuć nie było żadnych doniesień, że było to jakoś mega niebezpieczne. Jak to wpłynie na nasze zdrowie w późniejszym czasie? Zobaczymy. No ale musimy przyznać, że natura pokazała nam niezły spektakl. Co o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzu. Pozdrawiam.